Chopin rapu dziwko.
trzysta sekund, skurwysynu, blau.
Tego nie da się naprawić.
No na pewno, bo chuja się znają, ej.
Sam dla siebie szukam luki.
Masz tydzień na spłatę siana, pozdrów kanara.
Jestem super bohaterem.
Chuj ci w dupę.
Mam tą niezdrową wiksę.
Wiesz co jest pięć, Mercedes Benz.
Barbie.
Czary Merlin. Pożycz mi chore melodie.
Wykrzyczę ci prosto w mordę. Nie mam prawka ani samochodu. Nie czuję się z tym nieswojo w ogóle. Bycie chujem zobowiązuje. Alleluja, chwalmy Pana. Ten kurwa chudy skurwie leci tak bez autotuna.
Pachniała jak
czysta wódka.
Jak chcesz, mamy w promocji, tu kopa w dupę gratis.
Nie ma magika, traci czarpak to polika. Spierdalaj na kolację i z tego kurwa znasz mnie.
Znalazłem chuja w śmieciach, by wkładać w byle jaką piocę.
Chuj z prawem jazdy i chuj z tym samochodem. Dajcie mi szansę, nie zmarnuję, daję słowo. Oczyszczę to miasto pełną głową. No po prostu mistrz.
Jesteśmy jak W S R H. To absolwenci wyższej szkoły robienia hałasu. Mówią mi słonie. W chuju mam chore melodie. Penisem od środka. To początek końca. Zacznij krzyczeć, jak zobaczysz znak zakrwawionych nożyczek. Oj, slasher! Radzę ci skurwysynu, biegnij! Slasher! Wszyscy twoi znajomi polegli. Horror, hip-hop, chory rap.
Jeśli nasza twórczość wam się nie podobała lub to, co stworzyliśmy, tobie nie odpowiada, to wypierdalaj, kurwa, wypierdalaj!